Woche. Am Montag fängt die Woche an. Am Montag ruht der brave Mann. Das taten unsere Ahnen schon. Wir halten streng auf Tradition. Am Dienstag hält man mit sich Rat. Man sammelt Mut und Kraft zur Tat. Bevor man anfängt, eins, zwei, drei, bums, ist der Dienstag schon vorbei. Am Mittwoch fasst man den Entschluss. Bestimmt, es soll, es wird, es muss. Mag kommen, was da kommen mag. Ab morgen früh, ab Donnerstag. Am Donnerstag fasst man den Plan. Von heute ab wird was getan. Gedacht, getan, getan, gedacht. Inzwischen ist es wieder Nacht. Am Freitag geht von alters her. Was man auch anfängt, stets verkehrt. Drum ruh dich aus und sei belehrt. Wer gar nichts tut, macht nichts verkehrt. Am Samstag ist das Wochenend. Da wird mal richtig ausgepennt. Heut anzufangen lohnt sich nicht. Die Ruhe ist des Bürgers Pflicht. Am Sonntag möchte man so viel tun. Am Sonntag muss man leider ruhen. Zur Arbeit ist es nie zu spät. Ach, Kinder, wie die Zeit vergeht. Sławomir Mrożek, Małe prozy. Herbata i kawa. Herbatę czy kawę? Zapytała pani domu. Ja lubię jedno i drugie, a tu każą mi wybierać. To znaczy, że oszczędzają albo na kawie, albo na herbacie.
Jestem dobrze wychowany, więc nie dałem po sobie poznać, jak brzydzi mnie takie skąpstwo. Właśnie byłem zajęty rozmową z profesorem, moim sąsiadem przy stole, którego przekonywałem o wyższości idealizmu nad materializmem. I udałem, że nie dosłyszałem pytania. Herbatę, odpowiedział profesor bez wahania. Naturalnie, ten bydlak był materialistą. Pchał się od razu do koryta. A pan? Zwróciła się do mnie. Yy, przepraszam, muszę wyjść. Odłożyłem serwetkę i wyszedłem do toalety. Wcale nie potrzebowałem, ale musiałem się zastanowić i zyskać na czasie. Jeżeli wybiorę herbatę, to stracę kawę i odwrotnie. Jeżeli ludzie rodzą się wolni, to kawa i herbata również. Jeżeli wybiorę herbatę, to kawa poczuje się upośledzona i odwrotnie. Takie pogwałcenie prawa naturalnego kawy czy też herbaty było sprzeczne z moim poczuciem sprawiedliwości jako kategorii nadrzędnej. Jednak nie mogłem siedzieć w toalecie bez końca. Choćby dlatego, że <clears throat> nie była to idea czysta toalety, tylko toaleta poszczególna, czyli zwyczajna toaleta z kafelkami. Kiedy wróciłem do jadalni, wszyscy już pili albo herbatę, albo kawę. O mnie najwyraźniej zapomniano. Dotknęło mnie to do żywego. Żadnej uwagi, żadnej tolerancji dla jednostki. Niczego tak nie znoszę, jak bezdusznego społeczeństwa. Poleciałem więc do kuchni upomnieć się o prawa człowieka. Zobaczywszy na stole samowar z herbatą i maszynkę do parzenia kawy, przypomniałem sobie, że jeszcze nie rozstrzygnąłem pierwotnego dylematu. Herbata albo kawa, czy też kawa albo herbata. Oczywiście należało zażądać jednego i drugiego, zamiast zgadzać się na kompromis jakiegoś wyboru. Jestem jednak nie tyle dobrze wychowany, ale również delikatny z natury. Więc powiedziałem grzecznie do pani domu, która krzątała się po kuchni. Poproszę pół na pół. Po czym krzyknąłem: i piwo!
Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł. Żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam, babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w noc i w dzień. Bóg ci zesłał mnie i się z tego tylko ciesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się do nie módl. Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł. Żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam, babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Meine Augen suchen Wasser in der Wüste. Meine Füße tragen lange schon den Durst. Ich bin gefallen und im Liegen, stand auf und wollte singen, denn ich schmeckt das Meer, ist nicht mehr weit. Es ist Die Spur im Sand zu finden. Den Stab und Stuhl stellen wir die Sicht. Doch wie ein warmer Sommerregen regnest du auf mein Leben, wie ein heller Tropfen auf den heißen Stein. Wir waren unendlich und das Wasser legte sich auf unsere Haut. Uns alles vergänglich, das behalten wir für uns und den Tag tragen wir bis ins Grab. Für den Augenblick hielten wir die Luft an und zusammen tauchten wir bis auf den Boden. Wir ließen uns treiben mit dem Strom der Gezeiten, wir Strandenden sind angekommen. Wir waren unendlich und das Wasser legte sich auf unsere Haut. Uns alles vergänglich, das behalten wir für uns und den Tag tragen wir bis ins Grab. Es ist schwer, die Spur im Sand zu finden. Den Stab und Stuhl stellen wir die Sicht. Doch wie ein warmer Sommerregen regnest du auf mein Leben, wie ein heller Tropfen auf den heißen Stein. Und wir waren unendlich und das Wasser legte sich auf unsere Haut. Um uns alles vergänglich, das behalten wir für uns und den Tag tragen wir bis ins Grab.
Das behalten wir für uns und den Tag tragen wir bis ins Grab.